Mam nadzieję, moi drodzy, że wszystko tam działa u was. Widzę, że miałem przez moment jakieś zagubione klatki. Czy stream się rozłączył? Czy jeszcze działa? Chyba nic z tego. Ale widzę, że... Ale widzę, że wywaliło, więc... No cóż, moi drodzy. O... Widzę, że z jakiegoś powodu niestety mnie rozłączyło i prawdopodobnie ten stream, który teraz mamy, nie będzie w jednej części. Teraz widzę, że mm, no właśnie, cały filmik jest rzucony i mamy jakby rozpoczęty kolejny stream, więc mówi się trudno. Zrobiłem, <laughs> zrobiłem ten jeden pokój. Możemy się pożegnać. Mm. Furnish Master, niesamowicie przyjemna gra. Polecam serdecznie, jeżeli macie ochotę, zagrajcie. Będzie dostępna na Steamie za tydzień, więc moi drodzy, myślę, że warto, bo jeżeli lubicie Simsy, jeżeli lubicie dekorować, jeżeli lubicie tworzyć sobie takie przyjemne wnętrza, to będzie jak znalazł. Jeżeli macie ochotę, zostawcie suba, follow, like. Jestem na Twitchu, na YouTubie pod tym samym nickiem. Dziękuję serdecznie, życzę miłego wieczoru. Do usłyszenia, na razie, cześć!